Samo tworzenie elementów H T M L może być troszkę nudne wizualnie. Tutaj potrzeba trochę pikanterii, czyż nie? Trzeba pozmieniać kolorki, dodać jakieś tło, tutaj jakąś szerokość, wysokość, coś tamtego. No i właśnie to wszystko będziemy robić za pomocą C S S. Ale jak dodać C S S do naszego H T M L? Załóżmy, że ja sobie tutaj dodam jakiś nagłówek, czyli niech to będzie na przykład H dwa, nie musimy wcale zaczynać od H jeden, jeżeli nie chcemy. Niech to będzie na przykład opowieść o czterech myszkach. I teraz wstawimy sobie jakiś paragraf, czyli zastosujemy sobie lorem ipsum, ponieważ w chwili obecnej no nie mam takiej weny, żeby napisać opowiadanie, więc wstawimy lorem ipsum. No i z-, otwórzmy sobie to run i debug, no i mamy coś takiego. No nie jest źle, ale może dla niektórych wydawać się, że jest to trochę nudne. Więc załóżmy, że my chcemy coś pozmieniać. Na przykład chcemy zmienić kolor, em, naszego tytułu, tak, naszego nagłówka. I mamy trzy takie podstawowe metody, y, za pomocą których możemy dodać style C S S do naszego H T M L-a. Jak to robimy? Pierwszy taki sposób to jest dodanie to, y, przy tagu H T M L. Czyli załóżmy, my chcemy zmienić tutaj ten nasz tag H dwa, więc musielibyśmy sobie tutaj dodać właśnie atrybut style, więc wpiszemy sobie style. Zobaczcie, że IntelliSense tutaj nam ładnie pokazuje, co chcemy dodać, więc kliknę sobie tabulator, co automatycznie, zobaczcie, dodaje nam znak równa się i cudzysłów. Wewnątrz cudzysłowia będziemy właśnie podawać, mm, te właściwości, które tutaj chcemy sprecyzować. No i my chcemy zmienić kolor tego, tak? Więc wpisujemy sobie kolor i teraz możemy też dać tabulator znowu. Zobaczcie, tu też automatycznie nam doda wtedy dwukropek i średnik. No i jaki kolor chcemy? Możemy dodawać kolory na wiele sposobów. Mamy kilka formatów podawania koloru. Mamy trzy podstawowe takie metody podawania koloru. Możemy użyć stałych zdefiniowanych, czyli na przykład jeżeli chcielibyśmy, żeby ten nasz nagłówek był niebieski, to możemy sobie wpisać, o zobaczcie, po prostu blue, zapisać. I jak sobie otworzymy naszą stronę, odświeżymy, to zobaczcie, że już to jest. To jest jeden ze sposobów, który może nie do końca bym polecał, ponieważ, em, troszkę on nas ogranicza, ponieważ podanie po prostu tej stałej od razu nam podaje odcień tego koloru. I zobaczcie, że jak najadę sobie na ten kolor, to Visual Studio Code podaje nam paletę kolorów. No i jak teraz chciałbym go zmienić, przejadę sobie na przykład tu, to dostajemy tryb R G B, czyli tryb R G B pokazuje nam tutaj składowe koloru, jest to kanał R, czyli czerwony, red, Później mamy G, czyli green, zielony i na końcu mamy B, czyli blue, niebieski. Od zera do dwustu pięćdziesięciu pięciu podajemy wartość danego kanału. Czyli wiadomo, im więcej czerwonego, czyli wstawię sobie dwieście pięćdziesiąt pięć, tym bardziej, zobaczcie, ten kolor będzie czerwonawy, tak? Im więcej zielonego, tym bardziej będzie zielony. A im więcej niebieskiego, tym powiedziałoby się, że bardziej będzie niebieski, no ale jak wszędzie damy maksymalne wartości, to zobaczcie, jaki otrzymujemy kolor. Biały. Czyli jak damy sobie wszędzie wartości maksymalne, utrzy-, otrzymujemy biały, a jak damy sobie zerowe wartości, to dostajemy czarny. I tak to właśnie działa, moi drodzy. A mamy jeszcze trzeci taki dosyć znany sposób, czyli pierwszy to był stała nazwa koloru, później R G B i mamy jeszcze, jak tu sobie u góry tą belkę klikniemy, na której na razie nic nie widać, uwaga, to dostajemy, zobaczcie, kolor szesnastkowy, czyli hex. Tutaj mogę sobie jeszcze klikać, zobaczcie, mamy jeszcze inne tryby, ale te są najbardziej spotykane najczęściej. I taki zapis też często spotkacie. Tutaj każde dwa znaki też odpowiadają właśnie za każdy kanał, tyle że są one przedstawione nie w formie dziesiętnej, tak jak to miało wcześniej, tylko właśnie w szesnastkowej, czyli to B cztery, to jakbyśmy sobie to teraz zmienili na R G B, to właśnie jest sto osiemdziesiąt. Ale na razie nie ma sensu gdzieś tam się wdawać w te techniczne zawiłości, to na pewno nie jest, e, temat na teraz, żeby przeliczać z wartości dziesiętnych na szesnastkowe. W ogóle Wam to jest niepotrzebne, ok? No dobra, zostawmy sobie to w trybie R G B, niech będzie. Zobaczmy, jak nam się wyświetla tutaj, e, ten nasz kolor. No jest git, tak? Wszystko jest w porządku. No i to był pierwszy taki sposób, w jaki możemy dodawać jakieś style do naszych tutaj znaczników H T M L. Drugim sposobem będzie stworzenie osobnej sekcji tutaj ze stylami w sekcji head. Czyli możemy sobie tutaj przejść i zanim kończy nam się tutaj head, możemy dodać sobie znacznik style. Teraz sobie zamkniemy to, zobaczcie, mamy tag rozpoczynający i kończący. I teraz wewnątrz możemy sobie sprecyzować, które selektory, czyli które tutaj znaczniki chcemy, e, zmodyfikować, zedytować czy wystylizować. No i załóżmy, że my chcemy ten paragraf zedytować. Więc wpiszemy sobie tutaj P. No i teraz otwieramy nawias klamrowy. I wewnątrz będziemy podawać właściwości które chcemy ustawić. Czyli załóżmy, że tu chcemy też zmienić kolor, więc piszemy sobie kolor, dwukropek, no i ponownie możemy podać tutaj jakąś nazwę zdefiniowaną, na przykład brown i dać na koniec średnik. Zapiszemy sobie to, wrócimy tutaj, odświeżymy i zobaczcie, że też nam się to zmieniło. Więc to jest drugi ze sposobów. A jaki jest trzeci? No trzeci jest najczęściej używany i zaraz Wam go pokażę. Trzeci sposób wymaga od nas, żeby utworzyć osobny plik C S S. I robimy to następująco. Dajemy sobie file, new file, no i tutaj wybieramy language, tak jak wcześniej robiliśmy, tyle że tutaj już nie wybieramy H T M L, tylko C S S, ponieważ tutaj będziemy dodawać kod C S S. Zapiszmy sobie go od razu, zapiszemy go wewnątrz tego samego folderu. Te wszystkie pliki, które składają się na stronę, powinny być wewnątrz folderu głównego. Tu oczywiście można później dodawać podfoldery, no ale nasz projekt na razie będzie tak mały, że raczej nie ma sensu. No i zazwyczaj taki plik C S S nazywa się albo style C S S, albo main C S S. Oczywiście możecie dodać jakąkolwiek tutaj nazwę chcecie. To może być, nie wiem, zielony ogórek, ym, trzydzieści dwa C S S, to może być, nie wiem, jednorożec piętnaście, tylko bez polskich znaków, raczej unikajcie polskich znaków. Ale takim standardem, tak samo jak nazywanie, y, tej podstawowej strony H T M L jest indeks, tak samo tutaj nazywanie tego pliku z, ze stylami to jest po prostu style C S S. Więc ja też tak to nazwę, dam sobie save i tu możemy już wybierać sobie selektory, które chcemy, em, edytować, które chcemy stylizować, ale zanim to zrobimy, żeby ten kod zadziałał, to musimy powiedzieć oczywiście naszej stronie, że mamy taki plik style C S S, którego te style powinniśmy pobierać. No i to zrobimy sobie tutaj na samym dole pod title i wpiszemy coś takiego. Wpisujemy sobie link, chcemy to zalinkować i dajemy sobie atrybut rel. Dam sobie tabulator, dzięki czemu dostajemy już tutaj takie wstępne uzupełnienie. No i tutaj wpiszemy sobie, że to jest style sheet, że to jest właśnie, e, plik ze stylami i teraz musimy dodać jeszcze href, tak? Tak samo jak to było z linkiem, tak samo tutaj dodajemy atrybut href, dzięki któremu możemy podać, e, lokację tego pliku. No i wpiszmy sobie tutaj style C S S. Jak będziemy wpisywać, to z czasem program będzie wynajdywał ten nasz plik i będziemy mogli na nim kliknąć. No i na koniec zamykamy sobie ten znacznik. Tutaj jak widzicie też nie ma żadnego znacznika zamykającego, bo nie ma takiej potrzeby. I teraz będziemy mogli już skorzystać sobie właśnie z tego zewnętrznego pliku, żeby dodawać różne style. Więc dodajmy sobie może, co możemy dodać? Na przykład jakiś div dodajmy sobie.
I wewnątrz niego napiszmy hello from div. No i załóżmy, że w tym naszym pliku zewnętrznym będziemy chcieli zmienić coś z tym naszym divem. No to przejdźmy sobie do styli. Może jeszcze zanim coś zmienimy, to zobaczmy, jak to wygląda następująco. No i załóżmy, że my chcemy zmienić tło, chcemy zmienić kolor i może dodać również trochę paddingu tak zwanego, czyli zwiększyć odległość z lewej strony i z góry, żeby ten nasz tekst nie zlewał się tak z tym wszystkim, tylko żeby był tak bardziej oddalony. Pamiętajcie, że z początku nie będziecie znać tych właściwości C S S i wszystko, co będziecie chcieli zrobić, co Wam przyjdzie do głowy, znajdziecie w internecie. Założę się, że wszystko, co Wam przyjdzie do głowy, ktoś wcześniej już miał z tym problem lub szukał takiej odpowiedzi i w internecie z pewnością ją znajdziecie. Więc jak wpiszecie sobie problem, który Was trapi w internecie, to na pewno odpowiedź tam znajdziecie. Czasem wymaga to przejrzenie na przykład pięciu jakichś forum, trzech grup, nie wiem, cz-, czterech artykułów, dwóch blogów i jednego filmu na YouTubie, ale na pewno taką odpowiedź znajdziecie. No i my chcemy zmienić sobie te trzy właściwości. Ja Wam teraz pokażę, jak to zrobić, a Wy później spróbujcie sobie sami odpowiednio to dostosować. Więc najpierw wybieramy selektor, czyli ten nasz element, który chcemy zmienić i to jest div. No i teraz dodajemy sobie nawias klamrowy i tutaj wpisujemy po kolei te właściwości. Chcemy zmienić kolor, więc wpisujemy kolor, dam sobie tabulator, żeby mi się wstępnie dodał ten dwukropek i średnik. No i załóżmy, jaki tu może być kolor. Może tu wybiorę jakiś jasny kolor, niech będzie beżowy. Zapiszę sobie to, zobaczmy, jak się to zmieniło. Odświeżymy sobie. No i tutaj mało co widać, dlatego zaraz dodamy sobie, y, tutaj jeszcze obramowanie jakieś, znaczy, mm, tło bardziej niż obramowanie. No i jak dodajemy tło? No background color, więc wpisujemy sobie background color i tutaj wybierzmy sobie, o na przykład o taki. Zapiszemy sobie, wrócimy, odświeżymy i już to mamy. No i teraz jeszcze chciałbym dodać tutaj lekkie odstępy, żeby ten nasz tekst nie był tak bardzo, y, przy lewej stronie. I w tym celu dodajemy sobie taką właściwość, która nazywa się padding. Więc wpisujemy sobie padding i teraz możemy dodać różne jednostki. Możemy dodać procenty, piksele, milimetry i tak dalej, i tak dalej. Dodajmy sobie na razie piksele, więc ja dodam na przykład, wpiszę wartość dziesięć pikseli. Zobaczmy, co się zmieni. Odświeżymy sobie i zobaczcie, że już wygląda to lepiej. Czyli z każdej strony dodało nam dziesięć pikseli takiego odstępu. Bardziej takie ruchome, takie flexible jest stosowanie innej jednostki, którą nazywamy rem. Rem to jest, mm, taka wielkość, która definiuje wielkość naszej czcionki. Bo wiecie, jak na przykład ktoś zacznie zwiększać czcionkę, bo na przykład nie dowidzi, no to wtedy razem ze zmianą tej czcionki moglibyśmy zwiększać właśnie inne też elementy na stronie, tak żeby wszystko tak płynnie się dostosowywało. I za pomocą właśnie tej wartości rem sprawdzamy, jaka jest wartość czcionki taka domyślna, defaultowa i na podstawie tego będziemy odpowiednio dostosowywać wielkość innych elementów. Tu jak sobie teraz odświeżę, to zobaczcie, że to zrobiło się już <laughs> naprawdę wielkie, no bo dziesięć rem to będzie tak jakby dziesięć odległości tutaj wysokości tej czcionki, więc właśnie tak to wygląda. Więc wydaje mi się, że jak sobie wpiszemy dwa rem, to będzie to wyglądało całkiem nieźle. No i tak też jest. Więc jak będziecie widzieć, często będziemy stosować właśnie na przykład taką jednostkę jak rem, co będzie właśnie wielkością danej czcionki tak naprawdę, albo właśnie piksele, chociaż już powoli raczej od tych pikseli się zaczyna odchodzić. No i dobra, tym sposobem, zobaczcie, udało nam się osiągnąć taki efekt za pomocą trzech różnych sposobów dodawania styli C S S. I powiem Wam szczerze, że te tutaj elementy, które dodaliśmy sobie, czasem będą one niezbędne, czasem będziemy musieli to zrobić w ten sposób, ale raczej w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach będziemy korzystać z tego zewnętrznego pliku. Zanim jeszcze skończymy ten temat, to warto powiedzieć też, że pamiętajcie, że kod jest zaczytywany od góry i taka też będzie hierarchia ważności tych styli. Bo zobaczcie, ja mógłbym teraz te H dwa, ten selektor, ym, stylizować w każdym miejscu. Tutaj go wystylizowaliśmy, ale ja mógłbym tutaj też dodać sobie coś o H dwa. Mógłbym też dodać coś o H dwa tutaj w naszych stylach C S S. Ale która wartość będzie najważniejsza? Która będzie wyświetlona ostatecznie? Oczywiście ta tutaj, ponieważ ona jest wczytywana jako ostatnia. Zobaczcie, kod jest czytany od góry. Najpierw wczytuje się nasz plik style C S S i stąd są pobierane wszystkie wartości. Dopiero później wczytywane są te style, więc nawet jeżeli, y, tutaj w tym pliku było coś zdefiniowane, to później to nadpisze to wszystko, a ostatecznie te style tutaj w linii, które są przy samym znaczniku, nadpiszą wszystkie style, które do tej pory były załadowane. Także taka jest kolejność ważności, w taki sposób należy na to patrzeć. Pamiętajcie, że kod jest zawsze czytany od góry w dół i taka też jest kolejność wykonywania niemalże wszystkiego. No i pamiętajcie też o tym, że raczej tutaj tych styli, y, staramy się unikać. Czasem będzie to niezbędne, żeby dodać coś takiego, ale raczej w większości przypadków unikamy tego i też w większości przypadków staramy się unikać takich styli tutaj dodawanych bezpośrednio przy znacznikach, a raczej staramy się używać tylko i wyłącznie tutaj tego pliku zewnętrznego, a w taki sposób go dodajemy właśnie do naszej strony H T M L. No i teraz zobaczcie, skoro pousuwałem te style tutaj, to jak przejdziemy sobie do naszej strony, odświeżymy, to kolor wraca do swoich wartości domyślnych, no ponieważ one już nie zostały nigdzie zdefiniowane, trzeba by było je na nowo teraz zdefiniować w pliku style C S S. I do tego Was zachęcam. Spróbujcie sobie teraz dodać właśnie jakiś tytuł, jakiś paragraf, może jakieś zdjęcie. Spróbujcie sobie tutaj wystylizować parę rzeczy, zobaczyć, jak to działa. Próbujcie pobawić się tutaj kolorami. Tutaj mamy te wartości stałe, ym, które podajemy za pomocą nazwy, ale jak sobie klikniecie tutaj w belce albo przejedziecie po prostu na palecie kolorów, to dostajemy albo kod szesnastkowy. Tego H S L może na razie nie używajmy, ale możemy też użyć koloru R G B. Jeżeli bardzo byśmy chcieli uzyskać pewną przezroczystość, to możemy sobie tutaj jeszcze dopisać literkę A, żeby dodać kanał alfa i na koniec możemy sobie wpisać wartość krycia naszego koloru, więc jeżeli chcemy, żeby kolor był w pełni kryty, to wpiszemy sobie jedynkę, co nam da, zobaczcie, taki efekt. Może z tym kolorem to nie do końca było to trafione, więc ja sobie wybiorę na razie taki kolor jaśniejszy, dopiszę znowu A i tu znowu jedynkę. I zobaczmy jeszcze raz, mamy coś takiego. A jeżeli chciałbym, żeby ten nasz tekst był taki półprześwitujący, to mógłbym tutaj zamiast jedynki wybrać na przykład połowę krycia, czyli wpiszę sobie zero kropka pięć i teraz jak sobie odświeżymy, to zobaczcie, że już ten tekst jest taki delikatniejszy. A jak zmniejszymy jeszcze krycie na przykład do zero przecinek jeden, czyli ta przezroczystość będzie coraz większa, odświeżę sobie, to zobaczcie, że już praktycznie nie widać tego naszego, em, napisu, jest on tylko widoczny w dziesięciu procentach. Więc w taki sposób można to robić. No i super, tak wygląda właśnie wprowadzenie do naszych styli C S S i tak właśnie za ich pomocą będziemy stylizować sobie każdy z tych znaczników tutaj, mm, H T M L. Pamiętajcie też, że tutaj te znaczniki H dwa, P, div i tak dalej nazywamy je znacznikami lub tagami H T M L, ale już jeżeli przechodzimy do styli, no to tutaj te same znaczniki tak naprawdę nazywamy już wtedy selektorami.